Za chwilę po raz pierwszy taśma startowa już ruszyła. Równy start wszystkich zawodników. Kto wysforuje się na pierwsze miejsce? Chris Holder, ale tam po zewnętrznej kto to? Oskar Polis. Nieprawdopodobna sytuacja. Znakomite wejście tego zawodnika w to spotkanie. Gdyby tak to się wszystko zakończyło. Oskar Polis na prowadzeniu, ściga go Chris Holder. Trzecia pozycja Jasińskiego, który walczy z Luke'em Beckerem. Ciekawa konfiguracja już na samym początku tej rywalizacji, bo w tym momencie widzą Państwo takie nieoczekiwane dość ustawienie zawodników w tym pierwszym biegu. Otwiera stawkę cały czas jadący na pierwszym miejscu Oskar Polis, jego partner z drużyny Luke Becker na ostatnim miejscu. To wszystko nam się kształtuje na remis biegowy w tym biegu otwarcia, ale musimy poczekać do końca, bo tu jeszcze ostatnie okrążenie przed zawodnikami. Co zrobi Chris Holder? Czy znajdzie patent na Oskara Polisa? Na razie znakomicie zawodnik łódzkiej drużyny odpiera te ataki. Tutaj również próbuje Luke Becker zaatakować Wiktora Jasińskiego i zaatakował skutecznie.
Dojadą do mety i ruszyli już na pierwszym miejscu w tej chwili jest Oliver Berntzon. Jego partner z drużyny spada na pozycję czwartą. Berntzon w tej chwili jednak wyprzedzony już przez Frederika Jakobsena. No a za jego plecami czai się jeszcze Wiktor Jasiński, ale z kolei nie odpuszcza na czwartym miejscu na razie jadący Mateusz Bartkowiak. A więc jeszcze się tutaj próbuje to wszystko tasować. Teraz kolejny atak Berntzona, który wyprzedza Jakobsena. Tak to wygląda na tę chwilę, ale już znów Imperium kontratakuje. Znów znakomicie zawodnik w niebieskim kasku zaatakował, ale tasują się nieprawdopodobnie. Znów jest Berntzon na pierwszej pozycji, znów Jakobsen spada na miejsce numer 2 i tak to trwa. To jest niewątpliwie najciekawsza rywalizacja tego spotkania jak do tej pory. To, co dzieje się na miejscach 1-2 w tym biegu i kolejny atak już ponownie w niebieskim kasku Frederika Jakobsena, ale raz jeszcze Oliver Berntzon zamknął mu drogę do zwycięstwa w tym wyścigu i tak się to, proszę Państwa, kończy. I rozpoczynamy wyścig 12, ale Basso dał się tu szybko zamknąć. No i wygląda na to, że gospodarze uciekają na 5-1. Próbuje, co ciekawe, Bartosz Nowak podjąć rywalizację, ten, który miał do tej pory 2-0, ale tyle tylko się okazało, że zamknął drogę Beniaminowi Basso do tego, by ten ewentualnie zbliżył się do rywali, a więc wygląda na to, że nie powinni mieć problemów, chociaż Nowak jeszcze nie traci zbyt wiele do Szostaka. Tyle tylko, że Szostak jedzie pewnie. Szostak w tej chwili nawet nie myśli o tym, by za wszelką cenę wygrywać, bo i tak ma bonus w swoim posiadaniu, a więc wciąż będzie Niepokonany dla zawodników gości, jedynym żużlowcem Arged Malesy po 12 wyścigach, który z żadnym żużlowcem przyjezdnych nie przegra. Natomiast oczywiście Wiktor Jasiński jeszcze poprawia swoją statystykę, wiezie w tej chwili 3 punkty, Szostak 2. Natomiast gościom pozostaje tylko to jedno jedyne oczko, które za chwilę między sobą rozstrzygną, bo jadą w tej chwili bardzo równo i zobaczymy, który z nich. No, wyglądało, że w kasku żółtym Benjamin Basso minimalnie szybszy.
Taśma w górę, dobry start Gleba Czugunowa, minimalnie tam był szybszy od zawodników, ale już tutaj wpycha się Oskar Polis, ale nie Czugunow. Po wewnętrznej, po małej minął przeciwnika i tutaj zanosi się na to, że za chwilę również i Tobiasz Musielak wysforuje się na drugie miejsce i gospodarze pomkną po podwójne zwycięstwo. Na to się zanosi. Tutaj Oskar Polis starał się jak mógł, żeby obronić tę pozycję, najpierw pierwszą, potem drugą, ale jednak gospodarze okazali się tutaj szybsi, sprytniejsi i prowadzą w stosunku 5-1. Tak, dwaj zawodnicy gości na dwóch ostatnich miejscach. W tej chwili Polis gdzieś tam nawet na koniec stawki spadł, bo przed nim jeszcze teraz wysunął się Oliver Berntzon, a tutaj dwaj zawodnicy gospodarzy prowadzą na 5-1, no i będzie w tym meczu pozamiatane. Oczywiście pamiętamy, mamy gdzieś z tyłu głowy ten bilans wszystkich spotkań, walkę o tę pozycję lucky losera, ale to będzie bardzo trudne, jeśli chodzi o zespół łódzki. Czerwony kask na prowadzeniu, czerwony kask, czyli Gleb Czugunow ma wreszcie tę wymarzoną trójkę na koncie. Tobiasz Musielak wpada na drugim miejscu, Oliver Berntzon z punktem, no i zrezygnowany Oskar Polis. Uwaga! Już start został dokonany przy krawężniku, walczy w żółtym kasku Becker. Becker chyba wysunie się na czoło stawki. Tak jest, dwaj zawodnicy gospodarzy, a więc Musielak, a więc Holder na dwóch kolejnych miejscach i stawkę zamyka Oliver Berntzon. Nie miał jeszcze Szwed zera w tym dzisiejszym spotkaniu. Zanosi się na to, że być może to zero wpadnie. Tymczasem jadący na pierwszym miejscu Luke Becker musi tutaj się starać, aby odeprzeć ataki, między innymi pędzącego w niebieskim kasku Chrisa Holdera. No i tutaj to jest bardzo trudne, bo Holder łyknął już zawodnika gości, ale teraz kontratak Luka Beckera i on znów jest na czele rywalizacji, ale ta rywalizacja chyba nie jest jeszcze tak do końca zakończona. Tutaj wspaniała walka między dwoma zawodnikami. Wspaniała walka amerykańsko-australijska i tutaj mistrz świata z 2012 roku, który ma chrapkę, jak wiadomo, na Ekstraligę, na powrót do tego najwyższego szczebla rozgrywek, przywozi 3 punkty, a zatem 3 punkty na koncie Holdera.